Bardzo proszę o wyłączenie już telefonów komórkowych. Są już z nami trener oraz zawodnik Energi Czarnych Słupsk, pan Dainius Adomaitis oraz David Weaver. Na początek pytanie, prośba o podsumowanie tego, co wydarzyło się na parkiecie do trenera Dainiusa Adomaitisa. Bardzo proszę.
Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje dla Prokomu, gratulacje dla Andrzeja. To jest taki mecz, który musisz wygrać. I tutaj w szóstkach każdy mecz będzie taki twardy. Po prostu mieliśmy wszystko w swoich rękach, no zabrzmi dobrze, zbiórki by wygraliśmy, no najważniejszy nasz problem w czwartej kwarcie byli zbiórki. Dlatego co Prokom rzucali, zbierali piłki i znów odnawiali akcje i wtedy zdobywali punkty. Było kilka takich i oczywiście ostatnie przy trzech punktach, kiedy prowadziliśmy, nie trafili drugiego osobistego i dobrze decyzja sędziego taka, no to jest rzecz, która jest pracowana w treningach i tak dalej. Wszystko to jest, musisz mieć w obronie zbiórkę, to nie zależy. Oczywiście, nie wiem, najważniejszy problem też u nas było tak, co z faulami mieliśmy problem. Nie myślę, że my jesteśmy na tyle mocny, agresywny zespół z Prokom. My gramy agresywnie, oni grają agresywnie, no dzisiaj byli takie, no, decyzje, co no, ciężko było grać po prostu i oni Prokom wymuszali te straty, które zrobiliśmy ile? 20, tak? Tak, 20 strat, to ja myślę najwięcej w tym sezonie. To już wcześniej powiedziałem, to jest euroligowy zespół z dużym doświadczeniem, który wie, jak grać takie ciężkie mecze. No dzisiaj wszystko mieliśmy w swoich rękach i można powiedzieć naprawdę sami na swoje życzenie przegraliśmy ten mecz.
Dziękuję bardzo. Tyle trener Dainius Adomaitis. David, we are waiting for your comment.
I think the team tonight showed a lot of heart. There was moments in the game where we fought, but we didn't play very smart down the stretch. And when you're playing against a good team like Prokom with good players, you can't let them hang around and make stupid mistakes. And they'll come in, they'll bite you in the end.
Przeciwko takiemu zespołowi jak Prokom to po prostu nie można pozwolić sobie na takie głupie błędy, jakich dopuścił się dzisiaj nasz zespół i w tym David Weaver upatruje przyczyn takiego, a nie innego rezultatu tego spotkania. Jeśli są pytania do gości, do członków Energi Czarnych Słupsk, bardzo proszę, czekamy na pytania.
Panie trenerze, to nie był zły mecz w wykonaniu Czarnych, tak poza wszystkim, ale z tego spotkania jakaś taka generalna nauczka na przyszłość, na następne mecze, czy pan jest w stanie wyciągnąć?
Każdy mecz jest nauczka. My jesteśmy zespół, który z każdego meczu uczymy się. My nie jesteśmy zespół taki jak Prokom, który gra razem, kilka graczy gra już 4 lata sobie ze sobą. I uczymy się grać między sobą. I teraz dzisiaj pokazała końcówka, tak 38. Koszykówka jest 40 minut. Czasami 39,59 musisz grać. Bo dzisiaj też 38 minut, tak, dobrze. Prowadziliśmy już tam w końcówkę i tak dalej. Tylko kiedy grasz takim zespołem, jeżeli coś jest powiedziane w tej małcie jakaś zmiana w taktykę, to musisz być na tyle, nie musisz być bardzo mądry. No po prostu tylko zrobisz to, co jest powiedziane. A jeżeli gracz jeden i drugi wychodzi i zrobi po swojemu, to jest problem.
To jeszcze drugie pytanie konkretne już o tą ostatnią akcję w regulaminowym czasie. Czy nie ona była nazbyt ryzykowna? Czy jak rozumiem miało być to dwie opcje?
Ona miała dwie opcje. To była jedna opcja, którą Mantas zrobił. No. Liczyłem na to, co Mantas jest bardzo jest doświadczonym tak graczem i no, nie popełnia takiego błędu. No, będzie odczytać sytuację. No. Po prostu dwie wariacje byli jakby kontynuacja tej akcji. Jedna ta, druga inna. Także no tutaj już trener tutaj nie będzie podejmować decyzji. To robisz na treningach, to robisz, tak?
Dziękujemy bardzo. Jeśli są kolejne pytania, bardzo proszę, słuchamy. Nie ma więcej pytań.
Dziękuję.
Dziękuję panowie.
Dobranoc.
Na konferencji prasowej pora na gospodarzy dzisiejszego spotkania. Jest z nami trener Andrzej Adamek oraz jeden z bohaterów tego spotkania po stronie Asseco Prokom Gdynia, bez wątpienia Gerald Blasingame. Panie trenerze, pan pierwszy. Poprosimy o kilka słów o tym, co wydarzyło się na parkiecie.
Drugi mecz w BKS Polskiej Lidze, kiedy na początku spotkania jeden, że tak powiem, z członków ekipy łapy dwa głupie fauly. Tak było w Zielonej Górze końconym czasem i tak było też dzisiaj. No i niestety wydaje mi się, że to mogło spowodować to, że
Po prostu przestaliśmy grać obronę. Po prostu przestaliśmy grać obronę, szczególnie na pick and roll. Nie było już tej agresywności. I naprawdę, no, pierwsza i druga kwarta, olbrzymia różnica. Zresztą to statystycznie przed chwilą rozmawialiśmy o tym w szatni, o zdobyczach punktowych z pola 3 sekund, które mieliśmy do przerwy gorsze, teraz mamy lepsze punkty drugiej szansy, czy po stratach przeciwnika było 4-3 bodajże. I to wszystko, że tak powiem, udało się odwrócić w drugiej połowie.
Dziękujemy trenerowi Adamkowi. Jerrell, your comment after the game against Energa Czarni?
It was a tough game. I think we was well prepared, and they're a well-coached team, very patient and organized, and it's a tough fight. That's the way basketball should be played. We don't want no more games like this, but overall it was a great game, and them guys came to play, and we was fortunate to get the win.
To było bardzo trudne spotkanie, bardzo twarde spotkanie. Czarni to bardzo dobrze zorganizowany zespół, prowadzony przez bardzo dobrego trenera, bardzo cierpliwy zespół, jak zauważył Jerrell. Jak zauważył, zagrali dzisiaj w taki sposób, w jaki powinno grać się w koszykówkę, czyli nie chcą takich spotkań więcej, tak zaciętych, ale dzisiaj wygrali, byli tą drużyną, która udowodniła na parkiecie, że po prostu zasłużyła dzisiaj na zwycięstwo.
Pozwolę się podłączyć do tego, co powiedział Jerrell, bo ja przed meczem powiedziałem zawodnikom, że moim zdaniem gramy z najlepiej zorganizowaną drużyną w tej chwili w kraju. Widać w Czarnych trzyletnią pracę trenera Adomajtisa, widać ich organizację gry i naprawdę takie słowa padły w szatni i no, myślę, że nie pomyliłem się na pewno.
To samo trener Adomaitis powiedział o Prokomie, że to drużyna zorganizowana, zgrana, że te doświadczenia też było widać i to zdecydowało wręcz w końcówce.
Na pewno to doświadczenie się przydało, to, które tam gdzieś w różnych rozgrywkach się zdobywało, bo ja mówię, no, chociażby Jerrell, który jest doświadczonym zawodnikiem, ale Motiejunas, który ma w zasadzie jest młody, można powiedzieć, ale niedoświadczony, a doświadczony, tak? Bo już zyskał w tym roku tyle pewności siebie, że no, bez wahania powierzaliśmy mu te decydujące akcje też. I to, żeby też nie było niejasności, ja chciałem powiedzieć o tej, że nie mam do nikogo pretensji o te dwa faule. To po prostu wynika tylko i wyłącznie z naszej jakiejś z nierozsądku, o tak bym to określił.
Dziękujemy bardzo. Słuchamy pytań z sali, jeśli są takowe. Teraz jest na nie czas, także bardzo prosimy. Nie ma pytań.
O te faule, może o te faule, a o kolejne miał pan jednak pretensje do sędziów.
A jest.
Proszę?
O kolejne faule miał pan jednak pretensje do sędziów. Był taki moment, szczególnie w tej drugiej kwarcie.
To jest mecz, tak? Każdy chce wygrać i no, ja nie widziałem meczu takiego, gdzie trenerzy nie zwracaliby się tam do sędziów o coś, prawda? O coś, o cokolwiek. No tak jest. No to jest też jakiś taki element i naszej pracy, i element pracy panów sędziów, więc no, jakoby wydaje mi się, że to normalne. No.
Dziękujemy. Słuchamy dalej.
To ja jeszcze może zapytam. Końcówka czwartej kwarty, rzuty wolne Michaela Kiblera, ten drugi rzut. Miał spudłować, czy po prostu był to przypadek?
Nie, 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 miał trafić.